Dzień dobry wszystkim. To jest rodzinka, która będzie izolowana matka. O! Ale się skleiła krata. No nic. Więc będziemy tutaj szukać matki. W okolicy kwitnie facelia. Wezmę. Nie mam dymu, ale może ta woda im trochę. Izolator już mam przygotowany, spryskany sytą, żeby zachęcić pszczoły do wyczyszczenia i zaczerwienia. Tu mamy czerw kryty, dużo pokarmu. Zacznę takiej odległości. Dobra. Obok. To już jest zaczerwiona ramka. Muszę znaleźć też taki czerw kryty całą ramkę, żeby dać do startera. Bo już tam się wszystko wygryzło i by trzeba było dorzucić im trochę. O, bardzo ładna ramka. Proszę zobaczyć. Też jest czerw kryty, larwy, pyłek. O, i mamy matecznik. Zobaczcie. Mamy matecznik, ale pusty. Dobra, nie rwiemy go. Przelecę tak szybko gniazdo. Wydawało mi się, że widziałem. Jest bardzo gorąco dzisiaj. Się wydaje, jakby to miała być jesień, a nie. Ta mogłaby być na starter, tylko też jest dużo larw, to mógłbym ciągnąć jeszcze stąd tutaj. Chciałem znaleźć taką całą ramkę, która jest.
Strasznie ciepło dzisiaj. Tu mamy ramkę. O, jest matka. Dobra. Jest matka. Świeżo zaczerwiona ramka. Dobra. Przygotowany starter. Zostawię. Tu mam miód, znaczy zrobioną sytę. 1 do 1. Ramka. Mocno skrapiam ją, żeby i miodem pachniała, znaczy miodem tak sytą, żeby tam w środku już wcześniej było. Teraz tak, tu sobie ją otwieramy. Właściwie sobie ten koreczek tylko otworzę. Taka fajeczka jest fajna do łapania matek. Niezgrabne ręce. Boję się, że mogę ją znieść. Zaraz ją znajdziemy z powrotem. Czy już przeszła sobie dalej? Nie, chodzi sobie. To ładnie sobie chodzi. Dobra. Dobra. Teraz biorę ten starter i czekam, aż matka sobie wejdzie. O. Dobra. Matka jest już w środku. Dobra, chwilkę sobie jeszcze tu podtrzymam, bo ja bym sobie poszukał jeszcze ramki, która dałaby mi do startera miejsce, znaczy do startera pszczoły. Trochę spryskam. O, kolejny matecznik. I ja chyba sobie tą ramkę wykorzystam. Tak, jest ładna ramka. Sam czerw kryty. Kilka mateczników. Tu mamy matecznik, zobaczymy, czy coś... Nie. Gdzieś jeszcze był. Z drugiej strony.
Widzę, że pyłek jest różnorodny. Czerwony, żółty, fioletowy też się zdarza. Dobra, gdzieś jeszcze widziałem tego matecznika. Tą ramkę sobie spryskam. To jest woda z miętą, tak żeby się pszczoły tam nie spinały w starterze. Dobra. Damy sobie matkę ze starterem. Przejrzę sobie jeszcze tylko szybko gniazdo do końca. Bo były matki, znaczy mateczniki. Oczywiście nie zaczerwione, znaczy oczywiście, no nie zaczerwione, ale dobra, tu jest ok. Tu była chyba ostatnio węza, ale o, no dobra, nieważne. I tu pyłek. Ramka z pyłkiem. Bardzo ładnie. Dobra. Rameczka wraca z powrotem. Dobra. Jutro matka będzie wypuszczona i będziemy przekładać miseczki. Dobra, to wszystko z tej rodziny. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.